Cześć! W dzisiejszym filmie będą słowackie via ferraty. Ferrata Skałka, podzielona na dwa sektory, komin i ferratowy swet. Ja już tu kiedyś byłem, mam film na kanale. Wtedy robiłem trasy łatwiejsze od A do D, ale są tu jeszcze inne ferraty. E, nawet jest jedna F. No i to nimi będziemy się zajmować w dzisiejszym odcinku. Jest około dziesiątej. Tu jest wszędzie mnóstwo miejsc parkingowych, no ale niestety parking płatny i to płatny jakąś dziwną metodą przez es em esy albo aplikację, ale na szczęście tu i tam jeszcze dalej w budynku można kupić normalny bilet, więc to właśnie zrobiłem. Teraz się już zbieramy, no i idziemy na komin. Podejścia jest niewiele, szlaki oznaczone. Myślę, że dziesięć minut i będziemy przy ferratach. Jak już tu jesteśmy, to oczywiście zrobimy sobie wszystkie trasy, no ale na filmie będą tylko te, o których mówiłem wcześniej, czyli te trudniejsze. Trasa podejścia oznaczona. No a w sumie już wiele nie mamy. Dotarliśmy do kolejnej mapy. Jesteśmy chyba tu, więc musimy zejść. Tu jest zejściówka, są klamerki, jest lina. Tyle, że się niestety trochę przykorkowała. Zestupowka, czyli ferrata zejściowa. Jesteśmy tu. Musimy się trochę obniżyć. I wygląda to tak. To chyba może trochę zająć. Tu mamy kruks zejścia. A tu jeszcze taki fajny mostek jest. Trudności trochę jak na Batyżowieckiej próbie na Gerlach. Ale w tym momencie już zejściówka skończona. Idziemy pod ciekawsze ferraty. Zejście było tam. Tu mamy ferratkę Lanowa Siet. Sieć z liny, to jest D. A moje upatrzone E znajduje się tutaj. Długość siedemdziesiąt osiem metrów, wysokość siedemdziesiąt, przewieszenie cztery metry. Ona jest trudna, więc oczywiście założę sobie buty wspinaczkowe. Mam też w razie czego sztywną lonżę do odpoczynku. Okej, no to w drogę. Z początku niezłe przewieszenie, ale w sumie nie jest źle. Okej. Początek zrobiony. Dalej tak, nie ma co narzekać. Stopnie dobre.
O, siemanko! Świetnie się bawię. Początek jest bardzo mocno przewieszony, ale jak się już wepniesz, to jest dużo łatwiej. A tu Karola obok na feracie za D. Ja mam miejsce do odpoczynku po dość mocnym początku. Dalej dość łatwy teren, chyba za C. Okej, no to dalej tu.
Opowiem ci, że tu te przepinki bułują.
Przepinki bują, to prawda. W sumie to nie spodziewałem się, że aż takie dobre stopnie będą.
Spróbuję tej zupy.
Liczyłem bardziej na jakiś połóg. Uuu, tu będzie ostro. Mhm. Po takim podejściu czeka mnie lekki trawers, ale po dość dobrych stopniach. Tu się nawet klamerka pojawiła, więc robimy przepinkę i dalej do góry. No tu się chyba przewieszenie zwiększy na jakiś czas. Zobaczmy. Na pewno się przydaje dobra siła w rękach. Okej. I kto wie, czy nie jeden z trudniejszych fragmentów. Wow, ale widoczki dobre. No i u góry jeszcze trochę do podejścia. Okej, chyba po głównych trudnościach. Kolejny etap to trawers. To już raczej taki dość łatwy. Ale tu już chyba koniec.
Okej, już się wypinam. No to było mocne. Dało popalić naprawdę nieźle. Oprócz ferraty Wyżwa pokazywanej przed chwilą, zrobiliśmy tu jeszcze parę innych tras. Kolejki duże, no ale niestety pogodny weekend ma swoje prawa. Teraz wracamy na parking i idziemy na drugą miejscówkę i tam też będę próbował trasy za E. Wróciliśmy na parking, więc teraz idziemy na miejscówkę numer dwa, ferratowy Svet. To jest bliżej niż komin. Trzeba dojść po prostu gdzieś tam. No i tamte ferraty też są trochę lepiej rozmieszczone. Nie trzeba się ustawiać w kolejce i schodzić ferratą zejściową przez czasem nawet piętnaście minut. No, to mamy via ferratowy Svet. To jest mapka. No i mnie interesuje ta trasa. Dojście częściowo polaną, częściowo przez las. To jest chyba ta skałka. Tak, tu jest F, ale F to jest hardcore. Zobaczcie, jakie przewieszenie. A mnie interesuje E. dwadzieścia metrów, osiemnaście wysokości, trzy metry przewieszenia. Tak to wygląda. Pierwsza wpinka wysoko, ale spróbujemy.
Bez tých topánok ne.
Dobra, teraz tu. Zaraz będzie najciekawsze przewieszenie. No, no to było dobre. Mam publiczność. To jest generalnie łatwiejsze miejsce, ale przede mną jeszcze naprawdę spora przewiecha. Okej, no to do dzieła. Okej, chyba zrobione. Szkoda, że rękawiczek nie ubrałem. Trochę ręce bolą, no ale trudno się mówi. Ach, dobra, to już się wypnę. Nie no, piękna trasa. Fajnie było. Nawet nie aż tak trudno. A zejście tutaj, więc można sobie dość szybko wrócić. No dobrze, to można też spróbować F.
Tutaj dojście do początku takie chyba piątkowe, potem w miarę spoko. No i trawers będzie ciekawy.
No. I wybij się, od razu tutaj staniesz.
Ale potem chwyt.
Tam, ten, dzyndzel. Widzisz?
Ten dzyndzel nie jest dobrą...
No.
To nie jest klama. Jest zaczęte.
Pięknie.
Dobrze. Teraz na dół. I tak, to jest prosta sekcja. Są dalej fajne stopnie. Tam będzie najciekawiej, ale jeszcze trzeba tam dojść. I to chyba pierwsze mocniejsze przewieszonko. Uhu. Tak to wygląda. No jest ciekawe. Nawet nie wiem, czy coś widać na tej kamerce teraz. Tak to wyglądało. A tu muszę poczekać niestety. Dobra, chyba by trzeba powalczyć dalej. Uff. Ech. A też trudności zrobione. Ale trzeba poczekać jeszcze. A F-ka jest ciekawa. Chyba najtrudniejsze, co robiłem. Uff. No, to tak wygląda ostatnia przewieszka. To już w sumie jest część wspólna z tym E, które pokazywałem wcześniej. No, to może ujęcie z dołu będzie fajniejsze. Stopień, stopień, stopień.
Uh. Good job. Nice. Okej. No to F-ka zrobiona. Najtrudniejsza ferrata na Słowacji. Naprawdę fajne, ale dość siłowe przejście. Ten odcinek naprawdę dał popalić, ale najgorsze było czekanie w tym miejscu. Masakra po prostu. No, to ja w sumie zrobiłem, co chciałem, więc w tym odcinku tyle. Dzięki za uwagę. Cześć.